Cześć, witajcie serdecznie po raz kolejny na moim kanale, a dzisiaj zajmiemy się kuchnią. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda już na gotowo. Także jeżeli jesteście zainteresowani finalnym kosztem takiej kuchni, to zapraszam serdecznie do oglądania. No i słuchajcie, tak się przedstawia już w pełni gotowa kuchnia. Prawie w pełni, a dlaczego to Wam zaraz pokażę wszystko po kolei. Tutaj mamy taki wysoki barek do hokerów. Może włączymy sobie panoramę, będzie troszeczkę lepiej to wszystko widać. Tutaj mamy barek z zagłębieniem, czarny blat w literę C. Tutaj jest indukcja. Blat w ogóle ma taką fakturę dosyć nieoczywistą i jest w 100% czarny. No i od razu mogę Wam powiedzieć, że ładny jest, naprawdę fajnie się to komponuje, ale trzeba naprawdę o niego dbać, ponieważ widać bardzo na tym blacie kurz, z racji tego, że po prostu jest on czarny. Fronty mamy z dębu Halifax. Wszystkie materiały, czyli blaty, fronty, rączki i tak dalej, są z firmy EGGER. Jeszcze zastanawialiśmy się nad firmą Krono, była troszeczkę tańsza, ale z kolei nie było takiego koloru frontów jak tutaj widzicie zabudowę całej kuchni. Jeżeli chodzi o ten kolor, to też jest taki nieoczywisty. On wpada w taką zieleń przełamaną w szary, troszeczkę w brąz, zależy jak świeci słońce. Ale fajne jest to, że te wszystkie fronty tutaj są niebrudzące. Wiadomo, że jak odciśniecie palucha mokrego na froncie, to będzie widać palec, ale z reguły nie widać żadnego brudu, także to jest mega fajne. Co do ceny to Wam za chwilkę opowiem wszystko, jak to wygląda. Tutaj macie taki ledzik. Ledzik jest no, pod kuchnią, pod indukcją. No i w sumie tylko po to, żeby podświetlić sobie wieczorem na przykład ekspres, żeby zrobić sobie na przykład kawkę, czy odpalić światełko przy jakiejś imprezce. No ekspres, jak widzicie, jest wysuwany. To też jest taki nasz wymysł, żeby po prostu zaoszczędzić sobie też część roboczą dodatkowo blatu. Czyli zrezygnowaliśmy tutaj z zamkniętego frontu na rzecz właśnie chowanego, wjeżdżanego ekspresu. No i teraz tak, tutaj mamy jakieś tam szafeczki otwierane w tą stronę. Tutaj mamy cargo wyjeżdżające jedno. Tutaj mamy cargo wyjeżdżające drugie. Wszystko oczywiście z domykami. Jeżeli chodzi O ilość szafek. No to jest dosyć spora, ponieważ liczymy tak. Tutaj jest lodówka w zabudowie, także tutaj macie lodóweczkę wraz oczywiście tam z chłodziarką, tak, wiadomo. I teraz tak, tutaj macie jedną szafkę, tu mamy drugą szafkę, tutaj mamy trzecią szafkę. No tu w sumie mamy tą wąską czwartą, piątą, szóstą. Wszystko, jeżeli chcecie zobaczyć, jest oczywiście na firmie. Wszystko jest na Blumach. To jest siódma. Z wysokich szafek to jest wszystko, czyli siódma. I teraz tak, tutaj macie ósmą szufladę, dziewiątą. To na razie ominę, pokażę Wam dlaczego później. 11, 12, 13, 14. Tu jest zmywarka, no ale tak samo jest front, tak? 15. Tu jest kosz, dosyć szeroki, 60 to jest dokładnie szerokość. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Także jest tego sporo. I to jest 30 i to są drzwi ukryte do spiżarni na Tipona. Otwierane i możecie sobie wejść do spiżarni. Fajny patent. Jak ktoś, no wiadomo, lodówki w zabudowie mają taką wadę, że są małe, a do spiżarni nie trzeba iść gdzieś tam do garażu i tak dalej. Po prostu mamy wszystko w zasięgu ręki. Czyli to była 30. No i tutaj z racji tego, że jest barek, Wam jeszcze od razu pokażę. Pod spodem jeszcze mamy czarne szkło. O. Mamy podklejone czarne szkło. Wieczorem fajnie to wygląda. No i tutaj z racji tego, że mamy wysoki barek, to tutaj jest dodatkowa in plus moja szafeczka, również na Tipona otwierana i po prostu mam tutaj sobie taki podświetlany barek na szkło i jakieś alkohole. Jeżeli chodzi o sprzęty kuchenne, to nagram Wam w kolejnym materiale, ponieważ ten już trwa ponad 7 minut i będzie on za długi.
No i teraz co, jeżeli chodzi o aspekty techniczne. Wszystko było brane z Eggera, czyli ten blat jest z Eggera, fronty z Eggera i te również. I teraz tak, to jest w 100% czarny blat. To jest, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, dąb Halifax, rączki, również mamy z Eggera czarne, żeby się komponowało z blatem. I tutaj mamy parapet. I parapet, on jest gruby i też jest wykonany. Od razu skorzystaliśmy z usługi stolarza i po prostu zostały nam ścinki z frontów na szafki. I zrobiliśmy sobie po prostu parapet. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze szybę. Nie wiem, czy to było widać wcześniej na filmiku, czy nie, ale ona jest. Miała taka być, dosyć niewidoczna. Tu jest szyba po całości, tu pod spodem i tutaj mamy zwykłą ścianę, ponieważ nie wiedzieliśmy jeszcze tutaj zrobić, czy jakiś tynk strukturalny, czy cokolwiek. Na razie zostawiliśmy w kolorze białym, ale no niestety, mając dzieci, to ta ściana już wygląda w opłakanym stanie, przynajmniej dla mnie. I tutaj chyba zrobimy tak, że tutaj polecimy szkło, tutaj, tu i tu tak samo do wysokości barku polecimy również takim samym szkłem mlecznym. Szyba jest hartowana. No i co? Tak to się w sumie przedstawia. No na dole jeszcze macie, wiadomo, po całości założone uszczelki, tylko i wyłącznie po to, żeby jak coś Wam się wyleje, to żeby po prostu Wam nic nie popuchło. Koszta całej takiej kuchni, nie mówię tutaj o lodówkach, o całym sprzęcie elektronicznym, tylko całych kosztach wykonania całej kuchni na gotowo przez stolarza. To są koszta na obecną chwilę 24 tysięcy złotych i z taką kwotą trzeba się niestety liczyć. Także co? Ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.